Cześć, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj gram sobie w Minecrafta. Już jest to drugi odcinek z mojego survivala. No i co? Ostatnio zebraliśmy troszkę żelaza. I teraz, poza nagraniem, znalazłem jeszcze portal, gdzie były siekiera, buty i właśnie spodnie złote. I poza nagraniem też znalazłem właśnie kopalnię i dzisiaj będziemy ją sobie zwiedzać. I jak zdobędziemy trochę żelaza, to może pokopiemy diamenty. Ale zobaczę. Zależy, jak duża będzie ta kopalnia. To już widzę żelaza trochę. Okej. Pochodnie sobie zrobię, bo jest ciemno strasznie. Węgiel też kopię, bo na pochodnie, na wszystko. Okej, dwadzieścia pochodni mam już. Chyba nie mam już patyków. Tak, nie mam patyków. Dobra, na, na, na razie te dwadzieścia pochodni musi wystarczyć. O nie. Boję się, że zaraz mi coś spadnie na głowę. Tak w sumie. Creeper, wybuchnij, proszę. Dziękuję. Na kolejne. Nie, tam jest więcej. Kolejny szkielet. Creeper. Dobra, creeper może ich wysadzi. Dwójka. Albo chociaż jednego. Dobra, jeden. Jeden już nie żyje. Kurde. <laughs> Dużo tu jest mobów. Chyba. Bo już nie. Szkielet jeden na pewno został. Jeszcze wykopię to żelazo. Bloków mam mało trochę. Nie, to żelazo już nie ma. Tylko trochę węgla.
W ogóle ładnie wygląda ta kopalnia. Hej. Cały czas słyszę pająka. Dobra. Tam creeper stoi. Gdzieś jest tu pająk. Nawet nie wiem gdzie. Chodź, creeper wybuchnij, proszę. Czemu on nie chce wybuchnąć? Dziękuję. Nie, zabił tego. Zabił nietoperza. To jest w ogóle klif. Boję się zawsze kli- do klifów schodzić, że zaraz mi skoczy creeper na głowę i wybuchnie. Pójdę w sumie w tamtą stronę. Nie lubię klifów. Dobra. To tylko węgiel jest. Okej, już widzę pająka. Szkieleta. O, nie trafił mnie, tylko trafił w tego, w nietoperza. Dobra, węgiel, węgiel to sobie zbiorę trochę. Widzę szkieleta. Nawet dwa. Trzeci na górze.
Okej, to jest trochę węgla i żelaza. Zbiorę sobie. Teraz w sumie już mogę teraz przepalić żelazo całe. To będzie od razu, jak to? Będziemy mogli sobie zrobić zbroję. Ja w tym czasie pokopię tutaj żelazo. Dobra. Kolejne szesnaście żelaza. Dobra. To niech się pali. Ja pokopię jeszcze węgiel. Jak tu jeszcze jest żelazo, to fajnie. Złoto pod tym. Złoto zbieram, bo się przyda potem do handlu z piglinami. Okej. Okay. Nie, nie, czapkę, czapkę już mam. Spodnie i chestplate'a. Okej. Jesteśmy już cały, cali żelaźni. Ja jestem cały żelazny, no i git. Jeszcze poczekam, aż to się poprzypala. W sumie w tym czasie mogę pokopać ten węgiel. Zaraz sobie pójdę pokopać diamenty. Nie lubię chodzić po kopalniach, szukać diamentów. Wolę tak przekopać prosto po prostu tunel. Na dwunastym czy tam, nie wiem, trzynastym poziomie. Dobra, mam już żelazo całe.
Wyjdę jeszcze na powierzchnię na chwilę, żeby pokopać trochę drewna. Drewno się przyda. Bo to jest wyjście tędy gdzieś. Tak, tędy. Bo to było żelazo, nie zauważyłem. To później przepalę. Zbiorę trochę drewna. Trzeba będzie w sumie jakiś zbudować. Pójdę do wioski zaraz. Trzeba będzie sobie albo zbudować jakiś dom, taki prowizoryczny, albo po prostu zamieszkać w którymś domie, domu z wioski. Albo gdzieś koło wioski się budować jakiś dom. W sumie więcej drewna wykopię. Na dom. No to w sumie my się widzimy już, jak będę, jak będę budował dom. Dobra, jestem, jestem już. Pokopałem trochę drewna. Przygotowałem tutaj, jak widzicie, takie skrzynki, łóżko, crafting i piece. To teraz sobie obuduję po prostu drewnem. I dodam cobblestone'a. Więc dobra. Yy, mogę się brać do roboty. Ten dom, ja od razu mówię, nie będzie ładnym domem. On nie ma być ładny, tylko użyteczny. Żeby po prostu mieć jakiś magazyn, mini, jakieś schronienie przed mobami. No dobra, jest dzień. Zbuduję taki mini domek. Niepotrzebny mi, na, y, mi jest duży na razie. No tak, nie, nie zrobiłem tego. Drzwi zaraz zrobię. To jest równo? Nie, to nie jest równo. Teraz będzie równo. Dobra, otwiera się dobrze. Więc git. Taki totalnie mini domek. Bo nic więcej mi nie jest potrzebne.
Dobra. Y, jak coś, to jak to? Dach będzie z kobla. Podłoga też z kobla. O, w ogóle zaraz y, też zrobię, y, pokopię piasek, żeby mieć szyby. Okej. Nie wiem, czy to będzie dobrze wyglądać z tymi schodkami najwyżej. Usunę je potem. Okej, zabrakło mi już tego. Może to jakoś będzie wyglądać. Nie. Trzeba będzie to jeszcze oświetlić. Nie wiem, czy mi nie zabraknie tych desek. Najwyżej zaraz pokopię. Trzy deski jakieś? Nie, nie ma, dobra, czyli zabraknie. Dobra, to pójdę pokopać drewno. Jeszcze trochę piasku zbiorę na szyby. To w sumie nawet tyle może wystarczyć. dwanaście. No to w sumie y, nie muszę nawet robić cięcia, bo to chwilę będzie trwało. Może trzy drzewa sobie zetnę. Okej. Okej. Zaraz będę miał. Jednak y, na tym filmie niestety nie pokopię diamentów, to już w kolejnym filmie. To będzie już za długo.
Okej. Dam trzydzieści osiem, to powinno wystarczyć. Już. Ja też sobie przerobię trochę na pochodnie, żeby oświetlić ten dom jakoś. Z zewnątrz też. Tu trzeba będzie też postawić te. Okej. Tutaj jeszcze jakąś pochodnię na ścianę dam tutaj. Tutaj i tutaj jest już oświetlone dobrze. Villager mi wchodzi do domu, super, wyjdź. Villagerze. Niech się od razu y, piasek przypala. Ja sobie będę w tym czasie budował. Dobra, tyle płotków powinno już wystarczyć. Przynajmniej na razie. Tutaj. Ja będę mógł to zrobić inaczej, bo tak to się nie będzie zgadzało. Ten dach. To będzie go zrobić tak? Nie w tą stronę. Ten dom nie będzie wyglądał dobrze, ale trudno. Nie tu tak, tylko tak. Dobra, jest dobrze.
Dobra, jeszcze tutaj. O tak i git. Dobra. Jednak za mało tych, płot, tych, jak to nie płotków, tylko schodków. Ja wezmę sobie tyle i tyle przerobię. Dobra, to wszystko rozdzielę. Okej, dwadzieścia jeden płotków. Może być. Tylko boję się, że to może się nie połączyć. Yy, po prostu na samej górze. No nie, chyba się połączy. Tak, połączy się, dobra. Jednak nieważne. Nie lubię stawiać tych schodów, bo one się jakoś dziwnie obracają ciągle. Czyli tu jeszcze mogę mieć taki strych, przecież ja mógł mieć, ale chyba za mały trochę ten strych. No, za mały. O, zabrakło mi dwóch schodków, fajnie. Czyli mogę się przespać zaraz. No już teraz mogę. Dobra. Jak to wygląda na razie? No, brzydko, ale nie ma wyglądać ładnie.
Tylko spadłem. Trzeba tutaj wejść, oświetlić, żeby się moby nie respiły i zabudować to po prostu. Deskami. Nie wiem, tam jeszcze trzeba na dole postawić deski. Okej. Okay. No i chyba git już jest. Tego kobla skopię i postawię tutaj deskę. Tutaj też. To jest schodek. Okej, jak to wygląda na razie? O nie, to wygląda dziwnie bardzo. Ten dom. Tak śmiesznie. O, tutaj trzeba poprawić. To jest schodek. Dobra, wygląda to trochę jak stodoła, ale trudno będziemy mieszkać w stodole. Mi pasuje. Okej. Okay. Yy, żelazo, szkło też jest już. Sobie zrobię tutaj jedno okno w sumie. I tutaj drugie okno. I będzie git. No i zrobiłbym jeszcze tutaj takie dwa okna. To jeszcze jest tylko cztery piasku. Biorę. Mm, przepalę ten y, piasek. Teraz nie mogę się wziąć za robienie podłogi. Przynajmniej nie. Podłogi nie wiem, czy mówiłem, ale podłogę robię z kobla. Okej.
Dobra. Zabrakło mi naprawdę dużo kobla. <laughs> Tak. To fajnie. Jeden. Dwa, dobra. Dziwnie ten dom wygląda. Bardzo dziwnie. Trudno. Dobra. Tutaj jeszcze jedno okno. Czy naprawdę postawiłem tam szkło przez przypadek? <sighs> To ja. Dobra. Yy, no to ostatnie szkło, niech się przepali, będzie skończony dom. Nie wiem, czy to można nazwać domem. Stodoła będzie skończona. Ok. No i mamy stodołę do mieszkania. Wygląda to tak. Przeżyję. Yy... No i co, to było chyba na tyle, jeżeli chodzi o ten film. Mam nadzieję, że on wam się spodobał. Jeżeli się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Yy... No i co? Cześć!